Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jestem z Tomkiem.
Siemano.
A nie bez powodu z Tomkiem, bo jedziemy na, jakby to powiedzieć, zawody. Dusiołek Górski dzisiaj jest z Wiśniowej, startujemy sobie. 35 km klasyczną trasą, na orientację. Będzie się działo, ja się nie mogę doczekać. Czekaliśmy na to ile? 2 miesiące?
No.
2 miesiące czekaliśmy.
Spokojnie.
I będzie ciężko, ale będzie warto. No to lecimy. Dobra, jesteśmy już na miejscu, dostaliśmy numerki, mapę mamy. No i naszą trasę zaczynamy od góry Ciecień. Dobra, startujemy. Bardzo dużo ludzi na trasie. Okej, to sobie teraz pobiegniemy chwilkę. Siemano kochani, jesteśmy na Ciecieniu.
Pierwszy.
Jaki czas? 48 minut z Wiśniowej, bardzo dobry czas.
Ty, a tam jest. Ty, bo tam jest punkt kontrolny.
Według mnie tam jest punkt kontrolny. Dobra, lecimy. Póki co jesteśmy kozakami, bo biegniemy po prostej drodze. <laughs> Ale potem będzie góra. To już nie będziemy kozakami. Ten chłopak, którego widzicie na nagraniu, to jest mój kolega z orkiestry. Dołączył do nas gdzieś tam na samym początku w sumie i w sumie nie zdążyłam przedstawić. Także no, szliśmy w trójkę praktycznie cały czas i było naprawdę super. Pierwsze 10 km za nami. Mniej więcej kilometr robimy w 10 minut. Jesteśmy właśnie w Skrzydlnej i lecimy dalej.
Ty bez cukru. My jesteśmy na jak się rzeka rozchodzi. Ta najdłuższa ta.
Dobra, jesteśmy właśnie nad Morskim Okiem, ale nie tym w Tatrach, tylko w Beskidzie Wyspowym. No, to jest żywioł. <laughs> Lećmy.
No, sporo tu ludzi się już przewinęło.
Chyba tak, na to wychodzi, są ślady. <laughs> Tomek poszedł. <laughs> Dobra, tego się można trzymać.
Jesteście?
Jesteśmy, żyjemy.
To będzie chyba najlepsze ujęcia tutaj.
<laughs> Tak. O, jest bardzo, bardzo ciężko. Ostatnia góra przed nami. Ogólnie to się czuję, jakbym biegła po lody ekipy do Biedronki. Dobra, jesteśmy na Lubomirze pod obserwatorium i teraz została tylko meta. Jest bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Nie będą mnie wkurzać, biegnę. Znaczy ja już mam wyrąbane.
Siadaj na banan.
Dobra, mamy to. Pierwsza dwudziestka jest nasza. Ja. Mamy już tak po prostu dorąbane nogi, że nie da się iść. Tomek, gdzie tyłem?
Na wsteczny.
<laughs> Ja muszę się trzymać. Jak widzicie, my już po zawodach, 16 miejsce na 203. Ogólnie to jestem w bardzo dużym szoku, bo ja naprawdę nie miałam dobrej kondycji, jeśli chodzi o góry, w sensie chodzę po górach, ale nie czułam się, że mogę przy takich osobach zdobyć takie miejsce. Ale to wszystko dzięki Tomkowi, mojemu koledze, który naprawdę mi bardzo dużo pomógł, bo ja już na końcu odpadłam, ten kilometr przed końcem. No, było mi bardzo ciężko. No i co? Nie pozostało mi nic innego jak podsumować. Bardzo się cieszę, że brałam w takim wydarzeniu udział i szczerze chciałabym drugi raz na pewno zabrać udział i naprawdę mi się bardzo, bardzo podobało. No, a jeżeli film Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i napisz w komentarzu Magda fajny film albo Magda głupi film, to jak zawsze sobie wybierz. No i co? Widzimy się na następnym odcinku. Cześć!